Siemano widzowie, dzisiaj gramy w grę z pociągami ogólnie. No, ogólnie z pociągami <laughs> właśnie. To jest jakby takie obyby pociąg. <clears throat> Ogólnie chciałbym wam bardzo podziękować za 1200 subskrypcji. Ogólnie to bardzo dużo dla mnie i w sumie to jest taki mały specjal. Ogólnie też jakby to jest wszystko naraz, bo to jest małe też Q&A, bo ogólnie wiele osób mnie się pyta, ile mam lat i tak dalej. Ogólnie lat mam. W sumie nie chcę wam tego mówić, ale na pewno powyżej 10. <clears throat> I w sumie później jak się nazywam, ogólnie najpierw nazywałem się Alcio, później nazywałem, najpierw w ogóle to się nazywałem It's Coca-Cola, później Alcio, a później Adi. Ogólnie Adi to w sumie moja taka prawdziwa ksywka, to moje takie prawdziwe imię, bo na imię mam Amadeusz, a to jest skrót po prostu od imienia Amadeusz, także w sumie to jest moje takie prawdziwe imię, można powiedzieć. I no tak, później też niektórzy mnie się pytali, jaka jest moja ulubiona pora roku. Moją ulubioną porą roku jest lato i zima. Zima jest dlatego, że się urodziłem w zimę w sumie a lato, że jest ciepło i tak dalej, wyjeżdża się na wakacje. W sumie ogólnie dużo osób mnie się pyta, czy dodam ich na Roblox. Ogólnie ja nie dodaję, bo na początku dodawałem, jak to miałem 100-200 subskrypcji, bo było to bardzo jakby mało było, że nie pisali mi w komentarzach: ej, dodasz, dodasz. To znaczy były tam, bardzo mało było, dlatego wtedy dodawałem, ale teraz już jakby ja nie dodaję, ale macie mój nick w opisie, także możecie mnie dodawać i ja na przykład raz w tygodniu będę akceptowywać te wszystkie rzeczy. I w sumie to tak. Tak. No i to w sumie byłoby. Jeszcze tam chyba mnie pytaliście. O co mnie tam pytaliście? Poczekajcie, bo ja w sumie już zapomniałem, muszę sobie przypomnieć. Ale ogólnie co wy mnie tam się pytaliście? Poczekajcie, bo ja zapomniałem ogólnie. Ym...
Dobra, zapomniałem już, o co mnie pytaliście. Dobra, zapomniałem. Ogólnie niektórzy mnie się pytali na prywatnie, jakby wiecie, na Roblox, mnie się pytali, czemu. Poczekajcie. Aha, bo ja tu powinnam jechać. Czemu nie dodaję ich na Roblox? No to nie, to mówiłem. Dobra, poczekajcie. Niektórzy mnie się pytali tak prywatnie, czemu zmieniałem nazwę na zamiast Alcia. Po prostu mogę wam powiedzieć dlaczego. Po prostu wolałem taką jakby też prawdziwą nazwę, a nie jakby wiecie też sami, o co chodzi. No, no wiecie w sumie, o co chodzi. Dobra, ogólnie nawet jesteśmy już na dalekim poziomie. No, jesteśmy na dalekim. Poczekajcie, bo to jest podchwytliwe. Nie, tutaj się nigdzie nie dostaniemy, trzeba wycofać. To trzeba może tak. Tak zrobić. Okej. No, ogólnie wiele osób mnie się pytało, czy pozdrowię. Także te osoby, które mnie się pytały, to oczywiście bardzo ich pozdrawiam. Tak, pozdrawiam. Poczekajcie chwilkę, bo coś mi tu się wydaje. Avenue A. Czekajcie, trzeba zobaczyć. Ich. Nie, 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 nie. Ty, ale wszystkie są. Dobra, chyba tutaj będzie. Nie, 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 nie. Zrobiłem błąd. Ty. Ty. Jejciu, jak to. Poczekajcie. Muszę się zresetować. Oj. No. Ogólnie też mi się pytaliście, kiedy zrobię live'a. Ogólnie live'a nie wiem, kiedy zrobię. Myślę, że jak będzie, na przykład będę mieć 2500 subskrypcji, może wtedy pojawi się jakiś live'ik. A i pytaliście się mnie jeszcze, które tam kanały na przykład polecam. To polecam na przykład kanały na przykład Ami, jest taki kanał Ami, to jest moja koleżanka. Na przykład polecam Sigma Leon 1000. To też te kanały polecam.
Polecam It's Bloxy Cola. No w sumie i to chyba tyle. Dobra, poczekajcie, bo tu pociąg jakiś stoi. Wiecie, ja czasami to się zastanawiam, czy ja tu błędu nie zrobiłam, ale chyba raczej nie. A poczekajcie chwilę, bo tutaj trzeba sprawdzić, czy tu przypadkiem nawet się nie odblokowują. O, mi się odblokowało. O, będę mieć trochę krótszy. Nie, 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 dobra, Aaaa! O, <laughs> dobra, spadłam. Ogólnie ciekawe, jakie to były tam. Sorry, ale zapomniałem, jakie były pytania. Chyba tam były jakieś pytania. A, dobra. A, były pytania, ile mam Robuxów. Ogólnie Robuxów mam jakoś nie za dużo, a mam tam Robuxów chyba 234. Czasami mam 500 i tak dalej. Wiecie, różnie bywa. A pytaliście się mnie jeszcze, jaki jest teraz mój cel subskrypcji. Mój cel subskrypcji jest teraz 5000, ale ogólnie fajnie, jakby było 10. Ogólnie jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, nie, dobra, zróbmy 25, to wtedy będzie kolejny odcinek, albo na przykład może być nie wiem, coś może tam być jeszcze, coś wykombinuję, ale raczej odcinek, bo ogólnie widziałem, że polubiliście moje odcinki po tym, bo ostatni odcinek miał chyba tam 160 wyświetleń, to jak ogólnie na moje odcinki to jest bardzo dużo. I miał tam 9 łapek w górę, także bardzo Wam dziękuję. Albo nie, zróbmy, żeby było 15 łapek w górę i będzie kolejny odcinek. Ogólnie nie wiem, czy to już robiłem, ale bardzo Wam dziękuję za te 1200 subskrypcji. To dużo też dla mnie. To pewnie mówiłem, ale jeszcze raz tam Wam chciałam. No dobra, to ogólnie chyba w sumie to wszystko. Te pytania w sumie to chyba to było wszystko. Dobra, oczywiście życzę Wam miłego dnia i pa.